Siema, szczęść Boże, jesteśmy pod parafią Chrystusa Króla w Poznaniu. Jedziemy na zjazd Niniwy, Niniwa Poznań, mała ekipa, bardzo mała, ale jedziemy. Czarna Skoda, Skoda Fabia, wikarego poznańskiego, aktualnie ojciec Karol nią jeździ. Jest wyzwanie zapakować się w tak mały bagażnik, ale jakoś daliśmy radę. I wyruszamy do Opola. Udało się zapakować. Zapakowaliśmy się, ale roleta zostaje.
I wieszak.
Wieszak. A gitara wejdzie?
Ta wejdzie.
Który to wasz zjazd?
Drugi.
O, dopiero drugi, a twój pewnie 10.
Tego to nie wiem.
Nie no, liczę, liczę. 21.
A byłeś na każdym?
To 10. To 10 albo 11.
Od obro.
Jednak pojechałem, jednak się załapałem, plany były inne, ostatnio mega dużo rzeczy się dzieje i niestety terminy różnych wydarzeń mi się nakładają i muszę dokonywać trudnych wyborów. Musiałem zrezygnować z imprezy osiemnastkowej Gąsiora, szkoda. Wszystkiego najlepszego dla niego. Zawsze na długi weekend były jakieś inne plany i mało razy na tych zjazdach byłem, ale w sumie byłem już w Iławie byłem, w Kędzierzynie-Koźlu, w Siedlcach, w Warszawie. Trochę już tych zjazdów było. I teraz jedziemy na kolejny.
Kurde, ile razy ja już przejeżdżałem w życiu przez ten most, nie, naprawdę. To już, czekaj, w tym roku który raz? Czwarty raz w tym roku przejeżdżam przez ten most.
To ja powiem ci, że o wiele częściej.
Musimy iść niniwowo na film.
Tak.
Jaki?
No właśnie Freeze i Verso.
Widzimy kościół. Na zdjęciach wyglądał na większy. Też tak dla jasności, kościół się dopiero buduje, parafia już istnieje, więc parafianie są i tymczasowo mają mszę w takim namiocie. Jest to ciekawe.
I zakrystię.
Jeśli chodzi o pierwszy dzień, no to mam trochę mało nagrane, więc tutaj dodam taki komentarz. Wyjechaliśmy z Poznania w sumie szybciej niż musieliśmy. Zjazd zaczynał się wieczorem, więc wyruszyliśmy spokojnie po obiedzie. Do Opola z Poznania w sumie spoko droga, jedzie się jak na Wrocław S5. Mega przyjemnie, później kawałek obwodnicą Wrocławia. Na pewno bliżej niż do Kokotka na festiwal. Niecałe 3 godzinki drogi. Zatrzymaliśmy się jednak jeszcze w Maku po drodze. No i dojechaliśmy, zarejestrowaliśmy się i do oficjalnego rozpoczęcia było coś około 2 godzin. Tamten wieczór, nie wiem dlaczego, był naprawdę bardzo zimny i tam siedzieliśmy sobie przy ognisku, żeby się trochę ogrzać i przez chwilkę żałowałem, że nie wziąłem grubszej kurtki, ale następne dni były już znacznie cieplejsze, po prostu ten wieczór, no kurczę, jak na złość. No i był mocny wiatr, Z ogniska, wiecie, jak wiatr wieje prosto w oczy, aj, no to jest to ból wręcz. I chłopaki tam z Opola byli mocno zajęci organizacją, trochę im to poprzygasało, ale ja ze Staszkiem i Nikodemem zajęliśmy się ogniem i było spoko. Śpiewaliśmy razem z dziewczynami. Okazało się, że jedna z nich bierze nas na noclegi. Ojciec Jędrzej tam przechodził, więc o tym wspominał, ale wtedy jeszcze się nie zapoznaliśmy. Okazało się, że ona i jej rodzina są mega spoko, jak w sumie na każdym zjeździe. To jest coś, co jest dla mnie mega ważne. To sobie cenię na tych zjazdach, ta gościnność ludzi. Kilka dni się mieszka z nimi poniekąd. Wiadomo, że całość dnia jest jakby przy kościele, przy klasztorze, ale jednak śniadania i kolacje je się z rodziną i to buduje tą więź. Bo gdy na zjeździe w Warszawie nocowaliśmy tylko swoją ekipą w seminarium warszawskim, no po prostu czegoś brakowało. Zawsze jest to inne uczucie wracać do pustego pomieszczenia, nie wspominając o tym, że często dojadaliśmy się jakimiś fast foodami. I ludzie zawsze bardzo serdecznie nas przyjmują i to jest na tych zjazdach fajne. Ojca Jędrzeja kojarzyłem jeszcze z seminarium w Obrze. W ogóle dużo tych ojców, którzy teraz są jakimiś wikarymi na różnych parafiach czy gdzie indziej posługują, zapoznałem kilka lat temu jako kleryków. Jeśli chodzi o te zjazdy, koniec końców się tam nie doliczyłem. Nie wiem, czy wspomniałem o wszystkich zjazdach, ale na kilku już byłem. Co tutaj? Kędzierzyn-Koźle, Siedlce, ło, znalazłem, Grotniki, a na pewno było tego jeszcze więcej. Byłem na 3 festiwalach życia, 2 razy biegłem, jeden raz nie brałem udziału w biegu. Było także bardzo dużo innych wyjazdów, a na rekolekcjach powołaniowych byłem już dziesiątki razy. I generalnie doświadczenia wyjazdów z oblatami mam bardzo, bardzo dobre. Pojechaliśmy autobusami z parafii oblackiej do seminarium duchownego. Siema, jest kolejny dzień, wczoraj się za dużo nie działo, nie zdążyłem dograć aktualizacji. Znajdujemy się w seminarium w Opolu, tu wam wkleję jakie dokładnie, ale tak, tutaj nasz duszpasterz, wikary, ojciec Karol Chmiel, będzie miał konferencję dotyczącą nadziei, bo cały temat zjazdu w ogóle jest, nie ta strona, jest związany z nadzieją, w pełni bez nadziei, no bo chodzi o ten rok jubileuszowy Pielgrzymi Nadziei 2025. Generalnie jak na razie jest spoko, bardzo fajnie. Śpimy u rodzin, jednak nie na salkach, to też jest ważne, bo bardzo fajnie nas przyjęli.
Nie chcę tutaj robić wielkiego komentarii, ale jednak do kilku spraw chciałbym się odnieść. Czasem jak gdzieś powiedzmy do mainstreamu przedostają się właśnie jakieś filmiki czy zdjęcia z naszych wyjazdów, czy zjazdów, czy festiwalu, stają się poniekąd wiralowe, no to ludzie są bardzo zdziwieni, skąd tyle młodych ludzi na imprezie typowo powiedzmy katolickiej, chrześcijańskiej, kościelnej. I pod jednym z filmików było nawet zarzucane, że oni tak naprawdę nie wierzą, wkręcili się na jakiś tani wyjazd z księdzem albo pojechali sobie dla beki. No ale ja mogę to zdementować. Powiem wam, że tak nie jest. Większość ludzi, którzy jeżdżą na wyjazdy, to są ludzie jednak, którzy uczestniczą w spotkaniach wspólnoty przy parafii, gdzieś mniej lub bardziej poszukują tego Boga w codzienności, starają się być blisko Boga, ma to dla nich jakąś wartość i jakiś sens. I w większości, myślę, że nawet w zdecydowanej większości, są to osoby wierzące i przeżywają to na poważnie. No i to jest fajne. Teraz mamy ten rok jubileuszowy, co 25 lat jest jubileusz, ostatnio był w roku 2000, czyli jeszcze zanim pewnie większość uczestników zjazdu się urodziła. Teraz przeżywamy 2025 Pielgrzymi Nadziei i to, że tylu młodych wyznaje jednak tą wiarę w Boga, to też jest takim motywującym znakiem nadziei. Zjazd był zaplanowany trochę inaczej niż poprzednie te aktywności, ale szczerze mi się bardzo podobało i nawet jakbym chciał, to nie mam za bardzo na co narzekać. Naprawdę zjazd mi się podobał. Ale nie wyprzedzając faktów, zapraszam do oglądania, na wstępie to tyle.
Czy jest Niniwa Poznańska?
Chwalony Jezus Chrystus. Słuchajcie, to spotkanie będzie o nadziei, która, taki temat mądry, nadzieja, która ożywa w spotkaniu z drugim człowiekiem. I dlatego zaprosiłem tu swoją grupę wsparcia. Jest Kacper z Niniwy Poznańskiej. I tą konferencję właśnie chciałbym powiedzieć z taką nadzieją, że nie będę mówił jej tak do końca sam. Także zapraszam. Jaki jest symbol tego zjazdu? Symbolem jest studnia.
Więcej niż jedno zwierzę to stado.
Owca.
Tak.
Jaki jest symbol tego zjazdu? Symbolem jest studnia. Co jest studnią w waszym życiu, czyli co jest miejscem, gdzie dochodzi do takich spontanicznych, niezaplanowanych spotkań z ludźmi. Dla oblatów taką studnią jest na pewno ekspres do kawy, nie? Gdyby tego ekspresu do kawy nie było w salonie, no to myślę, że część by nie przyszła, a tak no to przychodzą, czasami nawet porozmawiają, spotkają się. A wy, chłopaki, jak myślicie, co może być taką studnią, czyli miejscem takich spontanicznych spotkań dla was?
Szkoła, może to nie jest taki dobry przykład, ale niektórzy znają swoich znajomych, przyjaciół w szkole albo na przykład w kościele na spotkaniu Niniwy.
Dobra, szkoła, super przykład. Ale też na przykład sklep, market, gdzie spotykacie ludzi, podwórko, klatka schodowa, gdzie spotkacie się z jakimś swoim sąsiadem i z nim po prostu porozmawiacie. To są wszystkie miejsca, gdzie spotykacie się w codzienności, tak w niezaplanowany sposób. I zwłaszcza w tym początkowym etapie, no to potrzebowałem po prostu wsparcia. No takiego, wiecie, pocieszenia jakiegoś. Doświadczyłem wtedy dwóch rodzajów spotkań. I co ważne, to były spotkania z życzliwymi mi ludźmi. To nie były spotkania z jakimiś chamami, którzy chcieli mi zrobić na złość, tylko to były spotkania z ludźmi, którzy chcieli dla mnie dobrze. Ale jeden rodzaj tych spotkań tylko mnie denerwował i wkurzał, a drugi dawał nadzieję. Jaki rodzaj spotkań mnie denerwował? Wtedy, kiedy ktoś przychodził i mówił na przykład, będzie dobrze. No skąd ty, człowieku, możesz wiedzieć, że będzie dobrze? No nie wiesz tego. No denerwowało mnie to, bo to było tylko takie, wiecie, puste hasło, które nic nie wnosiło. Ktoś po prostu czuł, że musi coś powiedzieć, no bo tak wypada, więc coś mówił, ale to tak bardziej chciał wyjść sam ze spokojnym sumieniem, że coś powiedział, niż że rzeczywiście jakoś zobaczył to, czego potrzebuje. Denerwowało mnie też, kiedy ktoś spróbował się tak nade mną użalać w taki, wiecie, tkliwy sposób. No bo takie użalanie, no to co robi? Ono tylko koncentruje ciebie na tym, co jest trudne. Pokazuje ci, jak bardzo ty masz ciężko i jeszcze bardziej ciebie, no, fokusuje na tym, że jest ci źle. Więc ja rozumiem, że te osoby chciały dla mnie dobrze, ale im nie wyszło, bo nie potrafili zobaczyć tego, co przeżywam, albo nie potrafili na to odpowiednio zareagować. Ale był też drugi rodzaj spotkań. Były spotkania, które dawały mi nadzieję, które jakoś mnie wspierały. I na przykład jeden, nazwijmy to sposób takiej reakcji, no to kiedy ktoś do mnie przychodził, no i mówił: słuchaj stary, nie wiem co powiedzieć, nie wiem jak się zachować, no ale wiedz, że pamiętam o tobie, jestem przy tobie, modlę się za ciebie, a jak będę coś mógł konkretnego zrobić, no to powiedz, bo ja nie wiem co. I to było super, no bo ktoś mówił, że nie wie jak się zachować i ja to naprawdę rozumiem, że taka sytuacja no, może przerastać, możemy nie wiedzieć jak zareagować, ale nie próbował uciekać w jakieś tanie pocieszanie, tylko powiedział to wprost i dał też dodatkowo bardzo ważny komunikat. Pamiętam o tobie, a więc jesteś dla mnie ważny, modlę się za ciebie, A jak będę mógł coś dla ciebie zrobić, no to zrobię, tylko powiedz co, bo ja nie wiem. I to naprawdę było wystarczające. Ale był też jeszcze wyższy level takiego wsparcia. Dział się on wtedy, kiedy ktoś potrafił zobaczyć dobro i mi je pokazać, jakie dzieje się pomimo tych trudnych sytuacji. W praktyce wyglądało to na przykład tak, że ktoś mi powiedział: słuchaj, podziwiam cię, no bo ktoś by się załamał, a ty się jakoś trzymasz, nie? Po tym jak powiedziałem jakiś tam żart. I wtedy to nagle mi to otwierało na to oczy, że no rzeczywiście jest to przygnębienie, lęk, takiej intensywności większej niż normalnie, no ale rzeczywiście się nie załamałem. No bo jak dzieje się coś trudnego, no to my mamy taki nie wiem jak to nazwać, mechanizm, że zawężamy swoje widzenie. Jakby nie widzimy tego dobra, które się wokół nas dzieje. Widzimy tylko to, co jest złe, no bo z tym sobie nie radzimy i na tym się tylko skupiamy. I wtedy potrzebujemy drugiej osoby, żeby nas wyrwała z takiego naszego zawężonego patrzenia, no i pokazała, że no jasne, jest coś trudnego, ale jest też jakieś dobro. Jak ten oblat akurat to był mi powiedział, że się nie załamałem, do mnie nagle to docierało. Faktycznie się nie załamałem. Od razu poczułem się jakoś lepiej, dodało mi to od razu siły, bo pokazał mi jakieś dobro, które już było, a którego ja nie potrafiłem zobaczyć. Były też inne osoby, które dawały takie wsparcie przez żarty, ale ich może nie będę cytował, bo rozumiem, że nie dla każdego jest komfortowe nabijanie się z raka. Aczkolwiek ktoś zobaczył, że rzeczywiście mi to pomoże, bo nie będzie mnie to tak bardzo koncentrowało na tym, co jest trudne, tylko trochę mnie od tego zdystansuje. Pozwoli spojrzeć mi na to z takiej perspektywy, nabrać dystansu. No i to też było super.